Na prawo? A, <laughs> no cześć. Co tam słychać? Tak, o tobie była mowa. Życz mi szczęścia. Dobra, jak to działa FNAF 2? Noc pierwsza. Po kolei musimy wszystko obczaić. To jest VR? Tak, to jest gra na VR. Tutaj może da się ciebie zmutować? Nie, nie da się. Da się spacją maskę zakładać. Ale zajebiście. Ale fajnie, że nie mam w końcu tej energii. I to, że spacją można zakładać maskę, to jest strasznie ułatwienie. Bo na VR, z tego co kojarzę, trzeba było się odwrócić i tak ręką jakby sobie założyć, a tutaj... Powiedzcie mi, jak ja mam go zmutować? Nie da się go zmutować. Na flat mode nie da się go zmutować, chyba muszę to zgłosić.
Entertainment is committed to family fun and above all,
Na policję. Powodzenia z papetem, dzięki. Szczerze wolę mieć papeta chyba niż baterię.
our engineers
Powodzenia, dzięki William Afton.
the working theory is that temporary solution
A, już się rozkręca, już się rozkręca. O, Bonnie, cześć.
and I'll talk to you tomorrow.
Ale fajnie widać, jak się poruszają. Dobra, czyli on od prawej mi już tu przychodzi. Z tego co widziałem, to Balloon Boy ma tutaj całkiem spoko animację. Swoją drogą, kiedy ostatni raz we FNAFa 2 grałem? Może w 2016? To FNAF 2 jest z 2014 chyba? Tego samego roku co FNAF 1? O kurwa. Aha, ja to muszę przytrzymać! Ja pierdolę. Dobra. To było IQ 20, przepraszam. To niezła spokojna pierwsza noc. <laughs> Muszę przytrzymać. Jak puszczę, to mi... Dobra, ja myślę... Dobra, czekajcie, jak go zmutować? Jak cię zmutować? Guzikiem jakimś.
Should be golden. Check the lights, put on the Freddy hat
Okej, czyli Chikę też powinienem widzieć. Czyli na pewno pierwszy będzie Bonnie.
and I'll talk to you
W sensie no, powinienem ją widzieć, jakby przechodziła przez tego środek. Ona musi przejść przez środek. Bonnie? Tym razem nie... Co jest? What the fuck? Czemu był odgłos z FNAFa 1? Ja go nawet nie widziałem. Po prostu usłyszałem dźwięk tego. E? I założyłem maskę. Dobra, dobra. Udało się w każdym razie, to jest najważniejsze. Rozjaśnij grę w OBS, please. Nie no, powaliło was. Że w ustawieniach po prostu po tej nocy rozjaśnię, co? Bo tam... Oho. Cześć, Chica. Bo tam w ustawieniach na początku było, że mam ustawić jasność tak, żebym ledwo widział jakiś tam znaczek. To może to po prostu źle ustawiłem. Mogę rozjaśnić trochę. Rozumiem, że to było dodane po to, że jakbym grał na VR, to żeby było maksymalnie ciemno. I żeby można się było bardziej wczuć. No ale co zrobisz? Na razie mam dwa achievementy, jestem dumny z siebie. Dobra, 5 AM, powinno być spokojnie.
O, tutaj jest ten plakat w ogóle. On wygląda trochę inaczej niż we FNAFie 2 oryginalnym, nie? Okej. Udało się. Otwórzmy prezent. Okej. Właśnie, pamiętajcie, ostrzeżenie dla osób z epilepsją. <laughs> W dobrym momencie to mówię. O co tu chodzi? O, nie. Dobra. Raz. Powiedzmy tak. To jest dosyć jasno. Na ultra, dobra, z powrotem. No i dobra, jesteśmy gotowi? O, ho, ho, kurwa. No, że tak powiem, delikatnie jaśniej jest.
Hello? Hello?
Lekka różnica jest.
See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural.
<laughs>
By now, I'm sure you've noticed the older models sitting we just use them for parts now.
To nieźle. Dobra, teraz chyba już nie można narzekać, co?
The idea at first was to repair them. They even started retrofitting them with some of the newer technology.
Jezu, ale jak się klimat zmienił zupełnie. Teraz jest family friendly 100%.
But they were so ugly, you know. Those older ones be able to walk around, but if they...
Ale przycisk dalej nie działa mutowania. Więc no. Okej, balon, boj się.
I love those old characters.
Jezu. Nie no, za jasno jest chyba.
Did you ever see Foxy the Pirate?
Zdecydowanie.
Oh, wait, Foxy. Oh, yeah, Foxy.
Oczy mnie bolą. No dobra, to po tej grze jeszcze raz.
Hey, listen. That one was always a bit twitchy.
Tak w połowie zrobimy.
I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy.
No, rzeczywiście jest niedobrze.
If for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time.
Haha. Powrzucam ci tam śmieci i nie będziesz mógł przejść. Chociaż największym śmieciem w tej pizzerii jesteś ty.
Those older models would always get disoriented with
Haha. W ogóle chcielibyście z tego ten? Filmiki na YouTube z Help Wanted, w sensie zapisy? Jak ktoś na przykład całości nie będzie mógł oglądać, a nie jest wspierającym. Tak? Okej. Ale pewnie i tak część osób będzie pisać: znowu nagrałeś highlighty ze streama. Co z tego, że zmontowane? Dwa razy na tym samym zarabiasz. Dobra. Oho. To niezłe combo. Foxy mnie nie zjumpscaruje, prawda? Freddy. Okej, jak on będzie podchodzić, to mam. Och, dobra, tu już się trochę burdel zaczyna, nie będę ukrywać. Wiem, że on dosyć szybko może jumpscarować, więc to jest niepokojące. Freddy, chciałbym, żebyś już podszedł. Bo jak tu tak stoisz, to napawasz mnie lękiem. Lękiem łamanym na niepokój, łamanym na wpierdol pewny. Okej, trzy naraz mogę. Co? Chyba popsułem grę, bo dwa naraz mi świecą. <laughs> Okej, nie będę narzekać. Freddy, odejdź, błagam cię. Oho. Dobra, idealnie. Foxy, odejdź. Nie chcemy cię tu. Wybacz.
Foxy. Świecę ci się na twarz, pamiętaj o tym. Pamiętasz? To dobrze. Bardzo mnie to cieszy. Oho. No hej. Co tam słychać? Naprawdę strasznie brzydko to wygląda, jak jest tak jasno. O, pozytywka w ogóle. Przydałoby się coś z nią zrobić, nie? Dobrze jest. <laughs> No, wybitnie. Okej, czyli jeszcze raz będziemy musieli wejść w ustawienia. Okej, jestem w stanie to zaakceptować. To damy tak na połowę, coś pomiędzy tym a tym, co było ostatnio. Okej? To chyba będzie good plan. Z kogoś słyszę, tylko nie wiem kogo. Papa. Na niego to wystarczy tylko raz kliknąć i on od razu przełazi. To jest tyle dobra. Go. Tu to akurat widziałem, jak ktoś grał. No dobra. Co tym razem? Jezu, tutaj też jest takie jasne to. Mein Gott, ale to brzydko wygląda, naprawdę. Nie ustawiajcie sobie na dużą jasność. Dobra, jakoś tak, co? O, tak powiedzmy. Chyba na pewno lepiej niż przed chwilą, ale... Szkoda, że nie ma podglądu na żywo, w sensie w ustawieniach, jak to wygląda w grze.
See, I told you you wouldn't have any problems. They tried to remake part of it, you know?
Dalej za jasno.
They thought the first one was too scary, so they redesigned.
No. Ajej. Znaczy, ja normalnie jakbym sam sobie grał, to bym grał na tej prawie najciemniej, żeby po prostu był klimat, ale rozumiem, że no, czy to na YouTubie, czy to na streamie, to jak jest tak ciemno, to się nieprzyjemnie ogląda.
Eventually, they just stopped trying and went with some kind of take apart and put back together attraction. Now it's just a mess of parts. I think the employees refer to it as the mangle. Oh, hey, before I go, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately.
Więc będzie jasno dosyć.
You know how these local, it's all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know.
Ale to najpierw skupmy się na nocy, okej? O, Foxy, Jezu.
Our guards during the day has reported nothing on watch from opening till close.
Tego odgłosu nie było we FNAFie 2.
Okay, well, anyway, hang in there, and I'll talk to you tomorrow.
Ale w sumie dobrze, że jest, bo łatwiej się ogarnąć co i jak. On już poszedł, poszedł, super. Ale we FNAFie 1 to ta jasność była okej. Chyba, co nie? Jak graliśmy we FNAFa 1, to dziwne, że przeskoczyliśmy na FNAFa 2 i od razu takie problemy. Odejdź stąd. Dziękuję. Aha, Foxy, trzeba świecić dużo. W mordę. Lisiastego. Rudą. Tutaj już nie ma takiego łatwego sposobu, że wychodzisz z kamery i od razu możesz maskę założyć. Oho. No hej, what's up? Piąta AM. O, ma Anglica, witaj. Ty nie jesteś jeszcze w moim biurze, prawda? Okej. Bardzo mnie to cieszy. Okej. Nawet tutaj Freddy nie przyszedł. Nice. I Okej. Ledwo widoczne. Trochę bardziej niż ledwo. O tak powiedzmy. Teraz <laughs> pewnie będzie za ciemno, podjaśnij. No co zrobić? O, Helpy, cześć! Jego tu nie było, nie? <gasps> Co z nim zrobiłeś? Helpy, coś ty odjebał. Dobra, nie chcę wiedzieć. <laughs> Zjadł glitchtrapa, no chyba tak. O, tak już jest w miarę chyba lepiej, nie? Już mniej więcej okej.
Hello, hello. Hey there, night four.
Hello!
I told you you'd get the hang of it. Okay, so just to update you, there's been somewhat of an investigation going on.
No ja też wiedziałem, mordeczko. Jak za ciemno jest dobrze. Dobrze jest.
We may end up having to close for a few days.
Jest idealnie.
I don't know.
Stan harmonii osiągnęliśmy w tym momencie.
I want to emphasize, though, that if you anyways, hang tight through all paths.
Dobra, w trzeciej, to jest czwarta noc, tak?
Good night.
Czyli tu już wszystkie Witredy powinny być. Teoretycznie. Chociaż już przekonaliśmy się, że w tym Help Wanted rzeczy trochę się różnią z tymi oryginalnymi FNAFami. Okej, jest pierwszy przyjaciel. Tylko taki nie do końca. Chłop, co znika normalnie, ten Balloon Boy. Idzie sobie i znika w kłębie dymu. Najmroczniejsza postać w tym uniwersum. Okej, jest dwóch przyjaciół. Jeden gruby, drugi rudy. To niezłe kombo. Nie no, to i Freddy żartuje. Jesteś sexy as fuck. Kto się zgadza, pisze jeden. No widzisz, Freddy cały czat uważa. Tak. Oho, no to niezły szturm się dzieje. Wiem czemu. Ech, nie jestem przyzwyczajony do tych dźwięków jumpscare'a z FNAFa 2. W sensie no, z FNAFa 1 we FNAFie 2. W sensie nie jumpscare'ów, tylko no. Jak się chłop jakiś pojawia obok mnie. Hello. To i Freddy? Oho. Dobra, widziałem go bez świecenia latarką. Nie wiedziałem, że tak się da. To jest zajebiste. On w pewnym momencie wchodzi ci w ekran po prostu światła.
Ty mu w jego biustier za to, co robił w.
Dobra, zrobię to. Jak przyjdzie, to mu rzucę czymś w pysk. To jest dobry pomysł w sumie. Tylko pytanie czym? Nic mi nie działa, co jest? Gazetą? Dobra, czymkolwiek, co będzie pod ręką. Dobra, Freddy? Nic osobistego, ale rozumiesz. Za to, co robiłeś w UCN-ie, w zasadzie co będziesz robić? Dobra, rzuciłem mu w pysk. Mniej więcej. Nie, chyba nie trafiłem, dobra. Jeszcze raz, jak będzie bliżej. YouTuber znęca się nad Toy Freddym. Zobacz film.
Oho, Foxy, kurwa, co ty tak blisko? Rozumiem, że chcesz być blisko mnie, ale no, są pewne granice. Nie mogę teraz nawet się skupić, żeby mu czymś rzucić w ryj. Dobra, czat to dla was. Proszę. Mam nadzieję, że wasze życie stało się kompletne w tym momencie. Oho, jak się podkurwił od razu. Okej, udało się. Co tym razem masz dla nas, panie Fassbenderze? Lemon Chica Bar. Am niam niam. Nie! Dobra. Uuu, co? Co? Co to są za pytajniki? Jest noc szósta? Okej, to jest niespodziewane. Hu, teraz jest ciemność. Dobra. Tutaj się będzie działo. Tu się będzie działo coś, czego ty nie ogarniasz. W ogóle Witredów nie widziałem jeszcze. Czemu?
Allowed in or out, especially concerning any employees.
Tu nie ma Witredów? Tylko był Foxy z Witredów. Dlaczemu?
When we get it all sorted out, we think
Szczerze to tego nie wiem nawet. W ogóle jak się ten zgliczowany tryb bierze, to wszystko tak inaczej wygląda, ale kozackie, kozackie.
Fredbear's Family Diner or something like that. It was closed for years, though. I doubt we'll be able to track anything down. So just get through one more night.
Na VR-ze to musi być zajebiste doświadczenie, bo ja już na samym ekranie widzę, że to kurczę klimacik ma.
Hang in there. Good night.
Okej, na razie tylko BB. A w sumie to jest radość, bo możesz w końcu im rzucać czymś w mordę. Dobra, nakręcaj to. Nie działa. Okej. Ja już nie wiem, czego się spodziewać, naprawdę nie wiem. Jest niedobrze. Staram się być skupiony, więc sorry, że nie czytam czatu za bardzo. Ale robię to dla was, moi drodzy. Oho. On chce mnie zajebać. Widzicie? Zero szacunku ma do was tej Freddy. Oho, prawie papet wyszedł. Jak tak można w ogóle? Nakręcamy. Jest druga AM. 1/3 za nami. Teraz będzie tylko z górki. Odejdź, dziękuję. Foxy, ty też odejdź. Mangle, ty też odejdź. Wszyscy ode mnie odejdźcie, zostawcie mnie w spokoju. Mangle! Co, jak ty kurwa działasz? Jak ona działa? Ona przez wentyl powinna iść. Czy ona mnie zjumpscaruje już, czy ją odpędziłem? Ty tak nie działałaś. Freddy we FNAFie 1 zmieniony, tutaj Mangle, no pogubić się można. Najważniejsza jest marionetka. A nie ty, Balloon Boy. Spieprzaj tam do siebie. Trzymajcie kciuki. Pozytywną energię musicie mi przesłać. Bez tego mi się nie uda. Marionetko, twój czas nadszedł. A, prawie mnie miał, prawie.
Ona może tak i tak mi wchodzić? Dobra, udało się. Cudem, ale się udało. Dobra, za pierwszym razem, nice. Wciąż zero śmierci. Tamtej pierwszej nie liczymy. Nie, dlaczego tego szarlatana małego dostałem? Ja go mogę zjeść? <laughs> Co to ma być? Nie, wiesz co? Ja podziękuję. Zjedz go? <laughs> No dobra. Ale jak umrę, to przez was. A już nie mogę nawet go zjeść. Czekajcie jeszcze raz. Nie mogę już go zjeść. Obraził się. Dobra, jest zwiędły? Co? Co? Zwiędły? Boję się w co klikać trochę. Dobra, nie wiem, co to jest, ale spróbujemy. Jak się nazywa oryginalne po angielsku to? Jeszcze ciemniej jest. Teraz to nawet ja ledwo coś widzę. Ale dobra, jest klimat, to najważniejsze. Piąta noc, no. Piąta. Piąta? Czemu ja nie słyszę Phone Guy'a? To jest bug, czy tak miało być? To jest chyba szósta noc. Withered, aha, Withered. To nieźle zwiędły. Znaczy Withered to znaczy no... Słabo to przetłumaczyli. Withered to jest bardziej no zepsuty. Chociaż w sumie jak... Nie wiem, czy słyszeliście, ale... Pierwotnie Twisted Ones w polskiej wersji miało się nazywać Wykolejeni, no to... <laughs> Welp. Tłumaczenia czasami bywają śmieszne. Ja ich tu nie widzę, przysięgam. To jest noc piąta, teoretycznie. Oho, i dobra, jest Foxy. Bonnie? Ale ty masz... Nie, ty masz mordę, czy nie? Jak on działa? Jak on działa? On mi środkiem przechodzi czy przez wentyl? Bo nie mam pewności. Śliczny jesteś. Twarz nie jest najważniejszą częścią ciała. Najważniejsze jest to, co masz w środku. A w środku masz martwe dziecko. Nie wiem, czy uzna to jako komplement. Okej. Chyba też mnie lubi w takim razie. Jezu. Jaki tłok się zrobił na tym korytarzu. On mi za chwilę do wenta? Nie, znowu się wrócił. Chica, kurwa mać. Okej, ty ciekawie działasz na pewno. Po prostu się pojawiła. Dobra. Odstęp 2 metrów, no właśnie. Co to za nielegalne zgromadzenie? Czy Mangle przyjdzie środkiem? Czy raczy mi przyjść wentem? To jest dobre pytanie. I szczerze nie znam na nie odpowiedzi. Przepraszam, że nic nie mówię, naprawdę. To musi być Resident Sleeper uczucie do oglądania, ale staram się.
Skąd on przylazł? Z prawej? Okej. Pierwszy zgon. Wiedziałem, że to się stanie. Ale dobra, chyba tam czwarta AM była, więc nie ma tragedii. FNAF 2? Nie, to jest Security Breach. Tylko w Security Breachu jest taki level jakby. Z tego co rozumiem, to jest największy hard mode we FNAFie 2 w tym Help Wanted, tak? Najbardziej hardkorowe co tylko się da. Więc aż wstydem by było przejść to. O kurwa. Jak ty działasz, Chica? Ona mi się po prostu pojawia na biurku. Co? On mi po prostu wszedł do biura? A, dobra, ten Withered tryb to jest ciężki jednak. Dobra, już się zaczyna przedstawienie. Już po moim głosie możecie słuchać, że trochę zmęczony jestem. Bo tak jest. Dobra, uspokoiło się trochę. Co? Chica? Dobra, chyba pierwszy raz tylko po dźwięku usłyszałem, że on tam jest. Tylko po dźwięku. Tylko i wyłącznie. Okej, jego młodsza wersja. Dobra, marionetka jest dosyć nieźle nakręcona. To mnie trochę ratuje. Znowu tylko po dźwięku ja to słyszę. Znaczy czuję bardziej. Naprawdę huge. Marionetka! Marionetka nie jest zadowolona. O, jeszcze ten grubas. Znaczy seksiak. Foxy, wypieprzaj. Ładnie proszę. Słyszeliście?
Okej, to jest dobry materiał na YouTube'a. Spójrz na to z pozytywnej strony. Jebany grubas. Ktoś tam stał w ogóle? Dobra, jebacz. Znaczy... Przyjemnie się grało, chciałem powiedzieć. Jako że zaczynamy na samym starcie z hard mode'a, za bardzo nawet się przywitać z wami nie mogę, moi drodzy.
Just finish your shift. Middle of the night.
Foxy, spokojnie. Wszystko będzie okej.
We have one more event You'll be on day shift.
Już Boniarz przyłazi. Na łatwym jesteś? Jakim łatwym? Ustawiłem na hard.
Stay close to the animatronics. Make sure they don't hurt anyone, okay?
Co ty gadasz, gościu, w ogóle? Szczerze, to nie wiem, czy łatwiej jest na tym VR-ze, czy na tym flat mode. Na pewno jest łatwiej to, że można tą maskę zakładać pod spacją, ale poza tym to niekoniecznie. Nie, to Foxy był. Ech, no i się zaczyna Clown Fiesta. Nie wiem, czy mam psychę, żeby to przechodzić na samym starcie, ten hard mode. Jak mi coś wyskoczy, to będzie mi przykro. Wciąż nie rozgryźliśmy też odwiecznej zagadki, jak wyciszyć Phone Guy'a, więc ogólnie nie jest za dobrze. Pełne skupienie. Przepraszam, że nie czytam czatów obecnie, ale już teraz zaczyna być dosyć grubo. Jakie kombosy się tu dzieją. Też ta Mangle, tak z tego co widziałem, jakoś tak strasznie dziwnie tutaj przychodzi do nas. Ona raz wentylem, a raz po prostu środkiem przypieprza się. To jest niepokojące. Oho, no właśnie, o tym mówię, o tym mówię. Coś czułem, że to zrobisz, wiesz? Jak ja cię dobrze znam. Co jest? Jakaś myszka mi się popsuła. Puppet jeszcze nie wyszedł, prawda? Na pewno jeszcze nie wyszedł. Nocy drugiej. Nie, to Foxy. Na Foxy'ego to nie działa. A na ciebie owszem. Masz trochę mniej IQ. Ale powiem wam, że jak już nie jestem taki zmęczony, to mam wrażenie, że jakoś gładziej mi to idzie niż wczoraj. Bo wczoraj to, zanim tu doszliśmy, to trochę już psycha zdążyła siąść. Nie. Wy jesteście spokojni cały czas. Która tam jest czwarta. To nie jest tak źle. Aha, idzie grubas, mój ulubiony. I tej chica, jej tu chyba jeszcze nie było. Ale nie narzekam z tego powodu, oho. Dobra, spokojnie, mamy to, mamy to. Też nie mogę cały czas tej pozytywki nakręcać. Ty grasz na emulatorze? Nie, gram normalnie, na flat mode. Jest taka opcja, nie trzeba mieć VR do tego, Scott dodał taki update już dosyć dawno temu. To jest oficjalna ze sklepu Steam gra.
Aha, mój ulubieniec. No wszyscy są moimi ulubieńcami ostatnimi czasy, tak w sumie. Okej. Jest piąta, trzymajcie kciuki, błagam, trzymajcie kciuki. Nie chcę zapeszać, ale mamy szansę. Proszę, wszyscy. Zjednoczmy się i przejdźmy to. Za pierwszym razem! Co jest? Co do... Wczoraj się z tym z pół godziny jebaliśmy. No dobra. <laughs> Okej, jestem mile zaskoczony zaistniałą sytuacją. Co dostanę za hard mode'a? Jaki to prezencik? Bonnie Bites. No dobra, w takim razie to było wszystko. Zaliczyliśmy sobie tryb Withered, więc możemy wyłączyć hard mode i przejść do FNAFa 3 chyba.